Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani moi, bardzo serdecznie Was witam w tym szczególnym miejscu na polskiej ziemi, tu we Florencji koło Iłży, tutaj gdzie jedyna pustelnia identyczna świętego Charbela w kaplicy Najświętszego Sakramentu, tutaj gdzie mamy relikwie świętego Ojca naszego pustelnika, a zarazem naszego patrona, święty Ojciec Charbel. W dniu dzisiejszym rozpoczniemy tutaj nowennę, pierwszy dzień, przez 9 kolejnych dni, taką bardzo uroczystą. Pamiętamy, że tak uroczysta nowenna była również przed dniem 24 października, kiedy to tutaj do Florencji, tu koło Iłży, przybywały relikwie i ta figura świętego z Italii. Dziś rozpoczynamy nowennę. Piszcie wasze intencje, które będę odczytywał po mszy świętej. Dlatego zapraszam każdego dnia, jak zawsze, msza święta o godzinie 19:30, a po niej przejdziemy tu do tej kaplicy. Tutaj, gdzie poprosimy, już prosimy, w tych sprawach najtrudniejszych, w tych trudnych, za chorych, cierpiących, o pokój i miłość w rodzinach naszych. To wszystko, co masz w sercu, będziemy składać, aby święty Charbel, Ojcze, abyś uprosił Jezusa te łaski, które tak bardzo potrzebujemy, na które czekamy. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie na wspólną modlitwę tu do Florencji Iłżańskiej, jedynej, takiej samej pustelni jak w Annaja, jedynej w Europie. Do tej właśnie celi, to w niej umarł święty Charbel 24 grudnia 1898 roku. Odtworzyliśmy ją w takich samych wymiarach, w tym samym miejscu, gdzie tam. Czekam na Was. Bądźcie razem we wspólnej modlitwie, w tej jedności, bo modląc się, jeszcze bardziej stajemy się dziećmi Bożymi i jedną rodziną. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.